Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Ultimate Douchebag Workout Super Duty Master Flex dwa. Dokładnie tak, zrobiłem sobie serię e, na brzuszek, na dobry początek, mamy self-esteem na maksa. A ciebie, drogi widzu, oczywiście proszę o zostawienie łapeczki w górę oraz subskrypcji na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Bardzo lubię często to powtarzać, to jest taka moja sztywna formułka, rozumiesz normalnie, no bo zawsze może się trafić osoba, która akurat nie subskrybuje, może to jesteś właśnie ty.
Tutorial sprawdzania subskrypcji. Najedź myszką na przycisk subskrypcji. Jeżeli jest czerwony, to zjebałeś i musisz to naprawić. Klikaj, dopóki nie zrobi się szary. Jeżeli ktoś nie zrozumiał, to pod koniec filmu poradnik dla daltonistów.
I może w tym momencie zasubskrybujesz, a ja będę ci bardzo wdzięczny. I o to chodzi, rozumiesz, normalnie. Lecimy z kolejnym odcinkiem z symulatora siłowni dwa, druga wersja i rozumiesz, trzy, dwa, jeden, go, intro! Pierwsze co zrobimy, oczywiście dzwonimy do tatuśka, bo mamy self-esteem na maksa wbity, także trzeba tutaj wykorzystać to wszystko. O, no bo dajesz mi pieniądze, to po co mi praca, mordo, nie potrzebuję. tysiąc siedemset dziesięć dolarów mamy, o mój Boże! Mamy oczywiście nowe rzeczy do kupienia z tego, co ostatnio nam się pokazało, nowe koszulki i tak dalej. Możemy to tak sobie sprawdzić, może coś ciekawego będzie. Nie, nowe koszulki nie, nowe spodnie prawdopodobnie to by były. Tak jest. Hem, hem, hem. Te wyglądają nawet spoko, czemu by nie? Jakby swagu i tak już mam na sto procent nowe tatuaże ewentualnie? Mm, no. Dobra, no to wychodzimy sobie w takim razie. Lecimy do Staff Only, tak, lecimy do Staff Only. Dzień dobry, witam serdecznie, witam, witam cię, yy, dziewucho.
I've seen better.
Did you know that Vince got this job for having the best mass increase of the month?
No wiesz co?
Really?
A i let's go, i cztery zaliczone, tak jest. Tak jest. Co ty myślałeś? I duszmeter poza skalą, dokładnie tak. New hair i new pants. Znowuż kuźwa, widzisz, normalnie. Dobra, mordo, co ty tutaj masz ciekawego dla mnie? Dobra, dobra. Uuu, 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 hu, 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 hu. Dobra, dawaj mnie tego soku z byka, panie. Czemu by nie? Spróbuję, nie? Let's go! I drugie powtórzenie, i trzecie, i czwarte, i piąte, i szóste, i siódme, i ósme. O mój Boże, ten przyrost masy jest straszny, ej! Ja się go aż boję! Przecież ja zaraz się w drzwiach nie będę mieścił, a nie, z tobą już gadałem, nie, no idę tutaj, bicepsa se zrobię, tak jest. Czekaj, bo ten booster mi szybko leci, kuźwa, ja tu się muszę skupić na ćwiczeniach. dziewięćdziesiąt osiem, uuu, jeszcze jedna seria dzieli nas od wbicia stu procent, no to prawda. Co tam? Co tam, mordy? Ja se tu robię y, tylko trzy tony, nie? Generalnie rozgrzeweczka, tak jest, normalnie. A co tam u was? Co, co tam u was, nie? Co, co tam u was?
A, sto procent masy, moi drodzy, sto procent masy. Ty, jeszcze jedną serię zdążę zrobić, dawaj, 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 dawaj. Zdążyłem, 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 co prawda już masy mi to nie da, ale zdążyłem, rozumiesz, normalnie mamy sto procent masy, sto procent swagu, sto procent popularności. O mój Boże, teraz musimy się przygotować w ogóle na ostateczne, prawda, tutaj wejście chociażby na saunę, bo to też jest tutaj, że tak powiem, dosyć potrzebne. Także uuu, już mam na maksa tanning zrobiony, no niemożliwe. Któż by się tego kuźwa spodziewał? Dobra, change haircut zrobimy sobie tutaj, proszę ja ciebie, czekaj, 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 czekaj. Uuu, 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 czekaj, bo to... Zastanawiam się między tym, prawdy, takim trochę grzywą końską trochę, albo takim miszmaszem, rozumiesz, kolorystycznym. Ale to wygląda przekozacko, normalnie, rozumiesz, nie zrobiłbym sobie takiej fryzury, absolutnie, ale mogę mu taką zrobić, jakby to, jakby to jest tylko postać w grze, więc wywalone w to totalnie. I jakaś tutaj nowa brudka, coś ten tego, nie, tu już mamy wszystko ogarnięte, ale ta strzałeczka wydaje mi się, że jest idealna, proszę ja ciebie. Czy ja mogę sobie jeszcze tutaj, mogę sobie jeszcze pieniądzów ogarnąć, tatulku? To jest w ogóle też ciekawe, bo tutaj ziomeczek jest, nie? Ale już mam wszystko na sto procent. Ale prawda, wiesz co? Tak dla zasady, nie? Monsterific, mordo, monsterific. Daj, se wezmę to po prostu tak, tak wiesz, tak, żeby, żeby się czuć dobrze, nie? Żeby się, żeby się czuć dobrze, rozumiesz, i se zrobię serię, tak po prostu, bo mogę, co nie? Let's go. Dobra, wydaje mi się, że jedyne co nam jeszcze zostało, to yy, pójście do chyba sauny i to będzie chyba maksymalnie wtedy tutaj wszystko wbite. W ogóle właśnie, ja zapomniałem o najważniejszym rzeczy. Przecież ja w ogóle nie robiłem update'ów. No właśnie, got my pass, tak, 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 update status, przecież ja...
No beer for me tonight, taking protein get big.
No właśnie, steak and protein, protein get big, dokładnie, to nawet nie są hasztagi, tylko to są jako, jako oznaczenia. Dawaj, update kolejny.
No brain, no pain.
No brain, no pain, I see that at the gym, so true, dokładnie tak. Święta prawda, mordo.
two twenty pounds is my next challenge.
Mordo, jak ty już trzy tony wyciskasz, co ty, jak, jakie dwieście dwadzieścia L B, co, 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 co ty pierdzielisz w ogóle, ty?
T G I F is for pussy, U B D W is the way. Upper body day workout.
Dokładnie, dokładnie, do, dokładnie, upper body day workout, only upper body day workout, bo to jest chicken leg y, challenge, dokładnie.
I'm now single. Who will be the lucky one?
I'm now single ladies, who will be the lucky one. Oho, ho, ho, to jaki pewny siebie się zrobił. Okej, to widzę, że z jego mózgiem jest coraz gorzej.
Ooh, I think you got a lot of Look at me.
O, widzisz, normalnie tutaj, dobra, ja zapomniałem aktualizować status przez całą grę! My biceps won't stop twitching, my veins are doing reps, dokładnie.
My biceps won't stop twitching. My veins are doing reps.
Normalnie, że żyły robią, prawda, powtórzenie.
Pow! Is my new catchphrase.
Pow! Dokładnie, jest my new catch, no to, to fajny catchphrase, normalnie zajebisty. Undefined, un, undefin, undefined, undef... No, że kuchwa nieznaleziony, no i koniec, nie ma, nie ma więcej statusu. Mogę se pozapraszać znajomych, ale po co mnie to wywalone, was mam totalnie, rozumiesz, normalnie. Weźmy sobie jeszcze, czekaj, ja chciałem jeszcze zobaczyć, bo tu chyba jeszcze coś nowego wyskoczyło, wtedy nie, czekaj, gdzie to, bo tu, tutaj jeszcze chyba coś było. Nie. To były new haircuty, to już było, ee, nowych tatuaży już nie ma, nie?
I give
Daj mi nowego tatuaża, mordo, czemu to są tylko dwa tatuaże? Halo, ha, halo, co to ma być? Co to ma być? Ja chcę więcej tatuaży. I need more tattoo. Need more tattoos, siema. Yy, co tam, pomóc ci coś znowu? Nie, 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 nie potrzebujesz? Dobra. To se zrobimy, prawda, bicepsa. Stary, dobry symulator siłowni. Zrobimy se trochę seryjek na bicepsa, prawda, podbijemy se self-esteema. Ty, a jakby tak nabić jakąś dużą ilość pieniądzów, tak po prostu, just like that. Jakby bez, bez większego, yy, bez większej... Bez większego sensu w ogóle tak naprawdę, bo jakby cały czas oscylujemy wokół tego tysiąca coś dolców, a jakby tak nabić sobie, nie wiem, pięć tysięcy, dziesięć na przykład, to by było już coś takiego bardziej, jakby wiadomo, że ja tego nie wykorzystam, bo po co? Nie mam już nawet za bardzo na co, bo wszystko praktycznie mam kupione, co prawda mogę sobie zmieniać haircuty i, i, i brodę, więc wtedy oczywiście co chwilę będę pieniądze wydawał, no ale jakby większego sensu to tak czy inaczej nie ma, co nie zmienia faktu, że zrobić to mogę. Nikt mi kuźwa nie zabroni, co nie? Zrobić mogę? Mogę. No to kuźwa se zrobię, rozumiesz, normalnie. Dawaj tą klateczkę, rozumiesz, tego self-esteema na pełnej. Czy jak tutaj mam tysiąc sto siedemdziesiąt, to jak teraz zadzwonię po kasę, to chyba będę miał ponad dwa koła już teraz będzie? Mm, interesujące, interesujące, poka mnie to. Uwaga, uwaga, and... U, prawie dwa tysiące. Nice, nice, very nice, very nice. To czekaj, to na razie nie będziemy wydawać kasy tak naprawdę, tylko zrobimy sobie trochę serii na klateczkę, spompujemy te cycochy, zanim tam wbijemy na pełnej, rozumiesz, do, do tych, yy, prawda, niewiast w saunie. Także jeszcze nie, jeszcze nie, spokojnie, spokojnie, jeszcze nie możemy tam przyjść, bo yy, teraz byśmy się jeszcze ośmieszyli. Co prawda mamy już sto procent masy, ale wiadomo, liczy się jeszcze też efekt taki, wiesz, że jesteśmy świeżo po treningu, rozumiesz, normalnie, świeżo spompowani normalnie, tutaj, wiesz, wszystko wyładowane po brzegi, no, no wiesz, o co chodzi, no jakby jak, jak mam ci to tłumaczyć, mordo, jak ty tego nie rozumiesz, to, to ja ci tego nie wytłumaczę po prostu. A y, coś jeszcze miałem powiedzieć, coś chciałem, coś, i widzisz, zapomniałem, kuźwa, z tego wszystkiego. A właśnie, no, że ja zaraz po tej grze, rozumiesz, normalnie od razu lecimy z y, kolejną odsłoną y, właśnie Douchebag Workout, czyli w tym przypadku będzie to właśnie chyba, o ile się nie mylę, ten Douchebag Beach Club właśnie, który jest troszeczkę jeszcze bardziej rozbudowany, jeżeli chodzi o y, nabijanie tam jakichś tam, prawda, rzeczy, co prawda treningu może super dużo nie mamy, ale mam dużo innych aktywności, więc jak najbardziej zaraz po tej gierce zajmujemy się właśnie Douchebag Beach Clubem. Chyba zrobiłem sobie na maksa self-esteem, ale robię jeszcze jedną bonusową, prawda, serię, bo czemu by nie, dobra. I będziemy mieli ponad y, dwa tysiące pieniądzów i dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt. Nice, nice, naprawdę nice. Ja myślę, że możemy spokojnie przebić trzy tysiące i wtedy będę totalnie, totalnie usatysfakcjonowany. Dlatego wystarczy, że zrobimy kilka serii, ale może na klateczkę, na klateczkę, czemu by nie? Zrobimy sobie klateczkę, poklikam se trochę, bo czemu mam se nie klikać, jak se poklikam? Kiedyś robiłem, pamiętam tą grę, jak miałem takiego double czy tam triple klika nawet w myszce, a teraz faktycznie robię to zwykłą, po prostu myszką, zwykłym klikaniem. To jest, to jest rozwój po prostu yy, doświadczenia, jeżeli chodzi o klikanie myszki. Tak, dokładnie. <laughs> Tak to się robi, mordo, tak to się robi. La, yy, nawet chyba nie muszę mieć teraz na maksa, bo i tak będę miał ponad trzy tysiące w tym momencie, o ile się nie mylę. Dawaj, spróbujemy, spróbujemy. Będzie ponad trzy tysiące jak nic. Let's go. Będzie ponad trzy tysiące, tak jest. Proszę bardzo, trzy tysiące dwadzieścia dolarków. Chyba to będzie w tyle, chyba to będzie tyle. Także lecimy do sauny. Welcome, welcome everybody. Uuu, mogę se gadać z każdą? No to se gadam na przykład y, z tą se pogadam, nie?
How are you, tight ladies?
Pał!
Hi, Vince. You girls are so hot that I'm sweating in here.
Uuu.
Lol, you're so funny, Vince, and you got so much muscle. Mm, tasty.
Hey girls, do you
Wszystkie naraz gadają w ogóle, to jest najlepsze.
Yeah. My place or your place?
Damn, girls! Thank you to make back super duty master flex program.
Oh yeah.
My life is like awesome. Pow!
Let's go. I nie wiem, czy kuźwa się to udało, czy się nie udało. Miałem osiemdziesiąt procent kuźwa tam z tego chicksów zaliczonych. Czy się udało? Bardzo możliwe, że się udało, ale tego już się nie dowiemy, bo nam tego gra nie pokazuje. Moi drodzy, dziękuję wam przeserdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał i zostawicie tutaj masę łapeczek w górę. I oczywiście subskrypcja, tak, to jest ten mój gest, to jedna subskrypcja, bo tutaj mi się ten przycisk pojawia, rozumiesz normalnie. Także jeszcze, jeżeli nie, nie zasubskrybowałeś do tej pory, a dotrwałeś do tego momentu, to jak najbardziej subskrypcja mile widziana na tym kanale. Dziękuję ci przeserdecznie i widzimy się już w kolejnym y, Douchebag Workout. Znaczy w zasadzie nie w Douchebag Workout, tylko właśnie Douchebag Beach Club, ale to już następnym, następnym razem. Prawdopodobnie nawet chyba będą to odcinki dopiero w nowym roku, chyba tak na dobrą sprawę, bo tyle odcinków ostatnio ponagrywałem, że ja chyba nie wyrobię się, żeby wrzucić to wszystko w grudniu. Serio, naprawdę. Ale to fajnie, fajnie. Myślę, że będziecie zadowoleni. Dziękuję jeszcze raz, miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się i pa pa!
Tutorial subskrypcji dla daltonistów. Jeśli subskrybuj zmieni się na subskrybujesz, to ku subskrybujesz.